Cześć, robótka z Aurelią, serwetka Wiktoria. Zapraszam na odcinek piąty. Mamy dwadzieścia okrążeń. Zaczynamy okrążeniem dwudziestym pierwszym. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na łuku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. Trzy słupki. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki tutaj w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Pamiętamy, tutaj na łuku mamy dwa oczka łańcuszka. To jest ważne, żeby robótka później się pięknie układała. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy tutaj na tą poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw rozdzielający motywy główne podstawowe. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na tą poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy w ten sposób tutaj do tego miejsca. Gotowe? Mamy pięć motywów rozdzielających motywy główne podstawowe.
Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na łuk motywu głównego z poprzedniego okrążenia. Wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Tak wygląda całość. I teraz uwaga, przechodzimy od razu na łuk motywu głównego podstawowego z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Było to dwudzieste pierwsze okrążenie. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek chwytając za łuk. I jeszcze jeden. Mamy trzy słupki. To jest motyw główny podstawowy w tym okrążeniu.
Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnej poprzeczce z poprzedniego okrążenia trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak tutaj do tego miejsca. Gotowe? Uwaga! Tutaj w tym miejscu wykonujemy pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na łuk motywu głównego podstawowego z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. I tak to wygląda. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to dwudzieste drugie okrążenie. Mamy szesnaście łuków w okrążeniu.
I zauważcie, te łuki mamy tutaj, gdzie kończą się ananasy. Pomiędzy łukami mamy po osiem motywów głównych podstawowych w tym okrążeniu. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. Trzy słupki, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Drugi słupek chwytając za tę samą poprzeczkę. I jeszcze jeden. W sumie trzy słupki, motyw główny podstawowy w tym okrążeniu. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak do tego miejsca. Gotowe? Pięć oczek łańcuszka. W poprzednim okrążeniu mamy tutaj pięć oczek łańcuszka. Przechodzimy na to trzecie oczko łańcuszka. Nie chwytamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to dwudzieste trzecie okrążenie. Mamy po dwa łuki.
a pomiędzy po siedem motywów głównych podstawowych. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na pierwszym słupku, oczko ścisłe na drugim, oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek chwytając za poprzeczkę i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Trzy słupki. Motyw główny podstawowy w tym okrążeniu. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy w ten sposób do tego miejsca. Gotowe? Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka łuku z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka łuku z poprzedniego okrążenia. Półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na poprzeczkę. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Trzy łuki. Sześć motywów głównych podstawowych. Następnie trzy łuki. Było to dwudzieste czwarte okrążenie. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. Trzy słupki, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, Drugi słupek, chwytając za poprzeczkę. I jeszcze jeden. W sumie trzy. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. W tym okrążeniu wykonamy tutaj pięć motywów głównych podstawowych. Gotowe? Pięć motywów głównych podstawowych. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko. Półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Półsłupek na tym trzecim oczku łańcuszka. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka łuku z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko. Półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na poprzeczkę. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to dwudzieste piąte okrążenie. Mamy pięć motywów głównych podstawowych i cztery łuki. Tak na zmianę. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. Trzy słupki, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek chwytając za tę samą poprzeczkę i jeszcze jeden. Trzy słupki. Motyw główny z tego okrążenia. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Powtórzymy jeszcze tutaj i tutaj. Gotowe? Cztery motywy główne, podstawowe w tym okrążeniu. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka łuku z poprzedniego okrążenia, półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na poprzeczkę. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Mamy pięć łuków w tym okrążeniu. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Było to dwudzieste szóste okrążenie i na tym dwudziestym szóstym okrążeniu zakończymy ten poradnik. Jeśli uważasz, że robótka nie układa się tak, jak układać powinna, napnij szpilkami, tak jak do blokowania, oczywiście na sucho i wszystko się okaże. Zapraszam na kolejną część. Pozdrawiam, Aurelia.